Czemu ty mnie wyzywasz? Powiedz ty no mi. Głupi. Nie głupi, tylko szczery. Do bólu. Niewyżyty. Sama nie wiem, co mam sądzić o tym prologu. Ej, no mi troszeczkę głowę zniszczyło. Jest to dziwny świat. Jest to na pewno dziwny świat, który... No podoba mi się. Na razie mi się to podoba. Najbardziej mi się podobają walki. Walki są zrobione rewelacyjnie, nie? Trzeba oczywiście obczaić i nauczyć się tych parowań i blokowań, ale kurde, jak na razie jest nieźle, nie? Jak na razie jest nieźle. Eliksir chromy. Nie mam pojęcia, co to jest ten eliksir chromy. Ja prolog dwa razy oglądam i miażdży dalej tak samo. Ej, ja się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, że tak mi ubodnie, nie? Dawaj dalej, bo jestem ciekawa. No już, moment, daj mi faję podpalić. Kurwa, pieklisz? Nagrywanie muszę włączyć. Witajcie kochani, którzy oglądacie nas na YouTube, a nie jesteście z nami na Kicku. Shame of you, zostawcie mi followka, tam w opisie jest link. Wbijajcie na nasze strumyki. A teraz zaczynamy drugą część gry Clair Obscur, czyli Expedition 33. Po prologu, no głowa zmiażdżona. Nie spodziewałem się, że tak mnie chwyci za serduszko. Wiktor ucieka, także buziaczki Wiktor, a my bierzemy się za rozgrywkę. Jestem mega ciekawy, co będzie dalej.
Let's at least check on Maelle and my apprentices.
Co to jest?
Hey, Gustav, check out the new pictos I made.
Looks a bit rough. You sure it works?
I've been working on this for months. It's my personal masterpiece.
Your personal masterpiece seems a little unorthodox.
It's dead useful, trust me. Come on, give it a whirl.
Sure, why not?
Great. I'll trade it for one token.
Call it morbid curiosity. Here, your token.
You won't regret it. Probably.
Pierwszy rzut oka widać, że to pikto jest w obecnym stanie bezużyteczne. Aha, świetnie.
You won't regret it.
Czy już pożałowałem? Świetnie.
Hey, Amandine. Having...
Oh, hey, handsome. Perfect timing. I'm styling everyone before we ship out.
Igorito, siemanko mordeczko.
Gotta look sharp when we hit the paintress, eh?
Certainly important. Can you style me up too?
On it. Just bring me a token.
Żeton, dobra, a żeton już wykorzystałem na coś, co jest bezużyteczne, także rewelacja.
These all yours?
You gonna lecture me on drinking?
I wouldn't dare. Just calculating how much it'll hurt to catch up.
You can start now. Here, to Sophie, who was always unapologetically Sophie, my fierce and loving friend.
Ja na chwilę wpadłem posiedzieć, no i bardzo nam miło.
To Soph. Seriously though, this is gonna hurt tomorrow.
You Tomorrow comes, but it ain't here yet.
Aha, czyli po pijaku.
I'm not crossing the sea sober.
No, czyli w moim stylu. <laughs> W moim stylu. <laughs> Najebani przez oceany czy tam morza. <laughs> A jak?
Sober's better than deathly hungover.
Albo zawsze można nie doprowadzić do tego kaca, także...
No, not for that.
Ah.
Go have some drinks.
<clears throat> Ja nigdy nie odmówię. Czy z każdym trzeba pogadać?
Hello there, Gustave. Perhaps one of these artifacts may prove useful to your mission.
Colette, you've been holding out on us. What are these?
Relics from before the fracture, passed down through the generations. The council deemed them trinkets, but I think otherwise.
That's kind of you to share.
Idź się spotkać z tamtą M, jak ona miała. Melet? Melepeta może, nie wiem.
I may not be able to join the expedition, but I'd still like to help.
Ah.
Ale ja już nie mam żetonu. Wydałem na coś bezużytecznego. Ja zawsze to robię.
Gustav! Just the...
You want a rematch, don't you?
Well, it's my last chance, isn't it?
After tomorrow, you'll be the undisputed expert on expedition history.
That's tomorrow. What?
Będziemy się pizgać. Czyli to, co DJ lubi najbardziej.
Who am I to deny you? Fire away.
How many years ago was the fracture?
You're kidding. This is your question.
Yes. When did our world break apart and our luminous city get thrown into the middle of the ocean? Hmm?
33 lata temu.
33 years ago.
Really, Gustav? I gave you such an easy question. Come.
Czyli chyba nie 33 lata temu.
Gustav! Come drink with me.
I'm pacing myself tonight.
Ah, you're so boring. It's our last night.
I like that you say when and not if.
What can I say? I'm an optimist.
Dobra, ja widzę, że to gadanie tutaj to takie jest...
Come, let's...
No way. Everyone knows.
Ah, it's just what sore losers say. Come now. You're going to be a little cautious mouse with the paintress too.
Cautious is good. Keeps you alive.
Ah, we're expeditioners. Stay smart, yes, but be bold, huh?
Money's no good out there anyway. Why are you trying to fleece me?
'Cause winning's fun.
Dobra. Tutaj jest mnóstwo osób do gadania, ale ja widzę, że te konwersacje do niczego nie prowadzą. O, ta coś ma.
I can't believe you're working right now.
Tristan dragged me here.
Is that the final spot? It's amazing you triangulated Expedition Zero's landing site.
Theoretically. I extrapolated from the archives, but it was 67 years ago. So much of the landscape has changed. <laughs> Thanks.
It's a good strategy retracing their steps. They're the only expedition with any survivors, and they made it to the monolith, so
Assuming the records are correct, my calculations are correct, that they left clear markers, that the road can...
You need a drink.
Go away.
Dobra. Chyba nie ma sensu z nimi wszystkimi gadać, bo po co? Są dzieciaki!
Gustav, we got something for you.
Co to jest?
For your field notes. So when you come back, you can tell us everything.
They'll definitely want that for the museum.
Aha.
The complete record of the expedition that destroyed the Paintress.
Oh, and if you find journals from the other expeditions, make sure you save them for us.
Chociaż dzieciaki we mnie wierzą.
I shall faithfully record all our adventures, every strange and wondrous thing.
And Nephrons.
Newronach, o!
I can do that. And in return, do you solemnly promise to take care of the shield dome while I'm gone?
Ciekawe, co to jest.
I'm entrusting you with the safety of Lumiere.
I promise.
Promise.
Adrien?
I'll use everything you taught us, Monsieur G.
I should check on Maelle. She's probably alone, as usual.
Dobra, tylko gdzie ona jest?
Ready for tomorrow?
Yeah. Been ready. What about you? Heard you were elected Commander 32. Congrats.
Aha, czyli że już planują kolejne ekspedycje, tak? Jakby ta się nie powiodła.
I've already claimed Alan's office. It's got a nicer view than mine.
A view of the Paintress. You're sicker than I thought.
She won't be there for long.
If we fail, though.
When one falls, we continue. We'll pick up and we'll push on. But I know.
Dobra. Teraz gdzie ona jest? O, tutaj jeszcze jakiś dzieciak.
Wow, so many expeditioners. So cool.
Ona tam jest chyba na końcu. W ogóle, nie wiem czy wiecie, ale ta gra jest stworzona przez osoby, które zjebały z Ubisoftu. Także pokazuje, że można zrobić dobrą grę. <laughs> Nowe nie znałem. No, osoby, które stworzyły tą grę, uciekły z Ubisoftu i wzięły się za swoje produkcje.
I knew I'd find you here. Having second thoughts about the expedition?
Please. I'm more ready to go than you are.
Yeah, I know.
Myślisz, Rudzia, że coś będzie między nami z tą Mele?
Look, I know we've been over this, but as your guardian, I need to say this one more time. The rest of us only have a year left, but you've got 9 good years before your gommage.
O, czyli to jest ostatni rok, zanim nas zabierze.
You don't need to leave yet. It's a lot to risk.
1 year out there is better than 9 years in here.
Ty byś z każdą coś chciał. Nie no wiesz, no coś by się działo.
I know you think that, but it's...
If anyone should stay, it's you. You have friends and family who want you here.
So do you.
No, I don't.
Emma thinks of you as family.
Lumiere's not my home. Not the way it is for you.
Lumière. Czyli dobrze to wypowiadałem już za pierwszym razem. Widzicie, jaki światowy DJ jest? Po francusku nawet potrafi.
Besides, this way I can keep an eye on you for Emma.
Jak to się mówi, flaga na łeb i za ojczyznę. Nie no, flaga na łeb, ona jest całkiem atrakcyjna, mi się wydaje.
Because she needs eyes everywhere.
Shush. You're lucky you have a sister who cares.
Doubly lucky, since now I have two.
All right, enough chit-chat.
No nie nazywaj jej siostrą.
Come on, old man, let's have a duel.
Old man.
You're pretty much the oldest man in Lumiere now, no? Come on. This time, I'm not messing around.
No to oczywiście. Waleczka. To jest to, co lubimy najbardziej. Dobra. Nie no, zwykły atak na razie.
No shame losing to a superior fighter.
Dobra, umiejętności. Atak Lumière. Ale jej zadałem obrażeń. No nie zdążyłem zablokować niczego.
Hope your Lumina converter works better than your dueling.
Hehehe. Dobra. Atakuj. Dobra. Znowu nie zdążyłem uniku zrobić. Ciężko wyczuć, kiedy te ataki wchodzą, nie? Ja pierdzielę. W kazirodztwo się bawić nie będziesz. No właśnie wtedy już lipa by była, nie? No ciężko jest mi wyczuć, nie? Dobra, teraz walimy przeciążenie.
For those who come after.
Nie mogę wyczuć, kiedy te ataki nadchodzą.
O, udało mi się! Ole jej jebłem. No to po takiej akcji, jak jej tak jebłem, to na pewno już mnie nie będzie chciała, nie?
Not bad for the oldest man in Lumiere, eh?
Congratulations, you beat a teenager. Take this token as your well-deserved prize.
Nastolatkę! Nie! Ja odwołuję wszystko, co mówiłem. Odwołuję wszystko, co mówiłem. I nie, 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 to nie tak. <laughs> Nie, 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 nie. Ja nie byłem świadom. Zostałem wprowadzony w błąd. Ja nie miałem pojęcia o tym, także bez prokuratury mi tu proszę. <laughs> Dowodu ci nie pokazała, dokładnie. Żeton, za którym... O, wygrałem żeton. No, mów!
Ah, Emma's here. Your sister's going to be looking for you.
Our beloved chief counselor. Yeah, I should go talk to her.
Don't get too drunk tonight, okay?
My darling sister has arrived. She'll kill me if I don't say goodbye.
Tu nic nie ma. Jest siostra. Ja się zastanawiam, czy nie kupić coś za ten żeton tutaj u niej.
Welcome back.
Opierdol za 3, 2, 1.
Yes, I'm curious.
Nie, jeszcze nie.
Here's a token.
Take good care of it.
Stary klucz do równie starych drzwi. Aha, no nie, no świetnie. <laughs> Czyli znowu przejechałem hajs na głupoty.
The chief counselor honors us with her presence. What? Still mad I'm going?
This is the definition of a fool's quest. My brother's not usually a fool.
I've heard you say otherwise.
You and I both know the political complexities that necessitate the expedition. It's vital for morale, but it's a bloodless guillotine is what it is.
Mówiłam, no cóż poradzić, no.
You should put that in your speech. Very motivating. They might just find a guillotine for you too.
There are so many things you can contribute to here in Lumiere that'll have a real impact.
Em, you're doing great work, really. Getting things ready for the last generation. You've got it well in hand here. Let me do my part out there and win us a chance to live.
We're never going to see each other again.
You're so busy anyway. I barely see you.
Just take care of Maelle, okay? Can't believe you're letting her go with you.
Me? You're her guardian too. You stop her.
Boże, to ja jestem jej opiekunem, a ja takie kurcze rzeczy myślałem. Ej, no teraz to się źle czuję. Obiecuję, że przytrzasnę sobie dzisiaj palca szufladą.
We're her guardians, not her jailers. She really wants off this island.
<sighs> Don't you have a speech to give?
<laughs>
You mean the one you so kindly wrote for me?
Just suggestions. I thought it might help you understand.
I do. And anyway. Yeah, time for my speech.
Przejść do przemowy Emmy, festyn dobiegnie końca, ekspedycja 33 wyruszy. No, chyba tak, nie? No tutaj raczej już nie będziemy nic eksplorowali. Tylko szybciej z tymi dialogami, proszę. To jest jedyna rzecz, która irytuje mnie w tej grze. Zbyt wolne dialogi. No kurde, usnąć idzie, nie? No właśnie.
Expeditioners. The Sword of Lumiere.
Lumière. Widzicie? Dobrze to wymawiałem. <laughs> Haha, ale jestem się dumny.
We honor your dedication. We do not take for granted that you dedicate your final year of life to keeping hope alive for all of Lumiere. Some of you are leaving to change the world. Others to discover the secrets of our universe. Some to protect loved ones. Others to find meaning in our all too short lives. As you sail into the unknown, know that Lumiere stands with you. When you battle the Paintress, know that Lumiere fights with you. Let the stones of her monolith crumble. Let her body lie at the end of the world, unable to paint another death. Let the stars no longer be hidden by her oppressive silhouette. Let the world once again watch the sunrise without the shadow of her cursed figure. May the wind of renewal take you to the ends of the earth.
Respekt, ziomuś. Tak wiem. Podniosła sytuacja, przemowa, a DJ zawsze musi coś dojechać. <laughs> No chory bym był, nie?
Tomorrow comes. Thanks to you. Expedition 33.
I tutaj dopiero się prolog kończy. No spoko, spoko, spoko. A ja mam jeszcze jedną straszną zagwozdkę. Czy ta jego siostra to ma naturalnie kręcone włosy, czy to jest trwała? <laughs> I wyruszyliśmy.
A teraz malarkę ubić i będzie po problemie. No. W ogóle to ciekawe, na ile godzin ta gra jest. Mega jestem ciekaw. Wraki statków. Kto to jest? Ej, ale klimat robią dobry, nie?
Get ready.
Ponad 30 godzin głównej rozgrywki z zawartością poboczną, która może zwiększyć całkowite doświadczenie do ponad 60 godzin.
You're old. How did you survive the gommage? Which expedition are you from?
O cholera! Dekapitacja, dobrze się zaczyna, nie? O ja cię jebie. No nie mów, że wybiją nam wszystkich. I ta młoda też zginie.
Man! Stop! Come on, we need to go! He's not following. Putain! What the fuck? Who the fuck was that?
Merde! What do we do now?
Regroup at the rally point. The Indigo Tree.
Co tu się dzieje?
Fuck! Run!
Ej, ja zbieram szczękę z ziemi, nie?
Keep going! Come on! Move! Fucking snap out!
Coś czujesz, że wybiją wszystkich i zostaniesz sam. Ej, co się odjebało właśnie? Ej, mózg mi paruje, nie? Czyli przeżyłem. Ale to, mówię, no to jest jedyna rzecz, która mi przeszkadza w tej grze. Może to wprowadza fajny klimat, ale trochę za wolno, no. Ogólnie nasz ziomek ma jakieś problemy z serduchem, no też mi się tak wydaje. Ej, no i zostaliśmy sami. O ja cię pierdzielę. Co jest nie tak z tym drzewem? Tutaj jakieś szczątki czegoś. Rozumiem, że gra nas wycelowała, żeby iść w tamtą stronę, okej. Świat jest dziwny, świat jest dziwny, ale podoba mi się. Coś nowego, a nie cały czas światy i historie, które już są po prostu przejedzone. Stan ekspedycji. Nie przerywając eksploracji, możesz szybko sprawdzić stan ekspedycji, wykorzystać eliksir chromy, by odzyskać zdrowie. Naciśnij Y, by zobaczyć stan ekspedycji. Stan ekspedycji pokazuje nazwę obecnej lokalizacji, bieżący cel ekspedycji, funkcję przycisków podczas eksploracji. Okej.
Stan ekspedycji, a także obecny stan zdrowia ekspedycji, liczbę posiadanych eliksirów chromy. Eliksiry chromy. Jeśli ekspedycja jest w kiepskim stanie, użyj eliksiru chromy, by w pełni uzdrowić wszystkich jej członków. Eliksiry chromy uzupełniane są przy flagach ekspedycji. Przytrzymaj, aby użyć eliksiru chromy. Dobra. Bieg, swobodne celowanie, uderz, skok, menu ekspedycji i ostatnie menu pauzy. Dobra. Czyli tu mamy menu pauzy. Dobra. Poszukaj ocalałych przy drzewie indygo na wiosennych łąkach. No dobra. A czym się uderzało? Uderz RB. No nie mogę w nic uderzyć na razie. O, co to jest? I ja z tym czymś będę walczył? What the heck? No dobra, rozumiem. Trzeba walczyć, to trzeba walczyć. Strzały swobodne to dobry sposób na zaatakowanie latających wrogów oraz namierzanie słabego punktu przeciwnika. Wypróbuj celowanie. Celuj. Każda strzała zużywa 1 PA. Wyceluj w słaby punkt Lanceliera, aby zadać większe obrażenia. Naciśnij RT, aby wystrzelić. A które to są słabe punkty? Chyba te. No dobra. Zużyłem wszystkie punkty. Ajajaj. Te uniki mi nie idą. Udało się, dobra. Nie no, teraz go zabiję od razu już. Słaby przeciwnik był. Ale dobrze, podoba mi się. Może coś zacznie się w końcu. Łup, katalizator chromy razy 2, dobrze. No ale za dobrze to ja nie wyglądam, nie? A to cóż to?
Można go użyć w obozie, by ulepszyć bronię do poziomu drugiego, także mamy jeszcze ulepszanie broni i takie rzeczy. Dobrze wiedzieć. To jest pozostałość po tamtym. A tu jest jakiś słup. Chcecie poznać dalsze historie związane z tą grą? Także czekajcie na kolejny odcinek. Jeśli chodzi o YouTubki, to się żegnamy. To był drugi odcinek z Ekspedycji 33. Zostawcie subika, lajeczka i wpadajcie na Kika, bo na Kiku wszyscy będą zaraz widzieli już trzeci odcinek, a wy dopiero drugi oglądacie. A no widzicie, warto zostawić followka.